Prawdopodobnie nie doczekamy się drugiego sezonu Hawkeye'a, a przynajmniej nie będzie w nim Clint'a Bartona. Aktor Jeremy Renner podzielił się w jednym z wywiadów informacją, że Marvel za zagranie w drugim sezonie przygód Hawkeye'a zaproponował mu o połowę mniejszą stawkę niż za sezon pierwszy. Aktor nie mógł przyjąć tej propozycji, ponieważ przygotowania do serialu wymagałyby od niego znacznie większego wysiłku. A wszystko przez tragiczny wypadek, który przeżył na początku 2023 roku, o którym swego czasu w mediach było naprawdę głośno. A jeżeli chcielibyście poznać kulisy tego tragicznego wydarzenia i to z pierwszej ręki, to gorąco polecam wam książkę Mój następny oddech. Jest to przejmująca historia napisana przez samego Jeremy'ego Rennera, opowiadająca zarówno o tych tragicznych zdarzeniach, jak również o ciężkiej rekonwalescencji. A musicie wiedzieć, że na skutek tego wypadku Jeremy na chwilę zmarł. Dosłownie przez chwilę nie żył. I lekarze po tym wypadku bardzo mocno wątpili, że aktor kiedykolwiek dojdzie do pełni sprawności. I wcale nie mówię tutaj o wyczynach kaskaderskich z filmów serii Avengers, a o takich rzeczach jak chodzenie czy mówienie. Jest to naprawdę poruszająca historia, która zarówno inspiruje, jak i daje sporo nadziei. Książkę wydało wydawnictwo Media Rodzina, a znaleźć ją możecie m.in. w moim sklepie popcornzilla.pl.